porządku obrad. Jest to przyjęcie protokołu nr 41 łamane przez 21 z obrad sesji Rady Miasta w dniu 26 października, a następnie przyjęcie protokołu nr 42 łamane przez 21 z obrad 42. sesji Rady Miasta Bielsk Podlaski z 9 listopada. A więc najpierw przystąpimy do przyjęcia protokołu nr 41 łamane przez 21 z 41. sesji Rady Miasta, a następnie do przyjęcia kolejnego protokołu. A więc protokół ten został dostarczony drogą elektroniczną i był też do wglądu w biurze Rady. Proszę o zgłaszanie ewentualnych uwag lub wniosków do protokołu. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji, a więc zamykam dyskusję. Przystąpimy za chwilę do głosowania nad przyjęciem tego protokołu. Proszę jednak o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. Ciągle nie mamy pani radnej Kruk. Nie wiemy, co się z nią jeszcze dzieje. A więc przystępujemy do głosu. A więc stwierdzam, że w tej chwili jest 20 radnych, nieobecna jest jedna osoba i przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego protokołu, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się. Informuję, że za przyjęciem protokołu głosowało 20 radnych, przeciw 0, wstrzymujących się 0, jedna osoba jest nieobecna, więc protokół został przyjęty. Przechodzimy do głosowania protokołu nr 42 łamane przez 21 z 42. sesji Rady Miasta Bielsk Podlaski z dnia 9 listopada 2021 roku. Protokół również był dostarczony wszystkim Państwu drogą elektroniczną, był też do wglądu w biurze Rady. Proszę o zgłaszanie ewentualnych uwag lub wniosków. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję. Proszę o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum.
Halo? Dobrze, dobra. Proszę Państwa, proszę o potwierdzenie. Pana Żukowskiego jeszcze prosimy. Panie Macieju i Pani Kruk. Pani Kruk jest. Proszę Państwa, Pani Kruk poinformowała o problemach technicznych, zaraz spróbujemy je rozwiązać, ale w tej chwili jest 20 radnych, a więc jest kworum i możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem 42 protokołu? Proszę o przyciśnięcie przycisku za. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się. Informuję, że w głosowaniu jawnym za przyjęciem protokołu głosowało 20 radnych, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się, jedna osoba jest nieobecna, a więc protokół został przyjęty. Proszę Państwa, zrealizowaliśmy punkt trzeci.